Cześć, witam, dzień dobry. Prezentuję tym, tym dziś, razem dzisiaj Honda Rebel sto dwadzieścia pięć, czyli motocykl, który legalnie można poruszać się na kategorię B, czyli prawo jazdy kategorii B. Eee, co więcej, motor zarejestrowany, ubezpieczony, całkowicie sprawny, bezwypadkowy, niemalowany, no i fajnie doposażony, bo motocykl ma wydechy Silvertaila. To są wydechy, które kosztują no słono, ma przedłużki na nogi, więc każda wysoka osoba, powiedzmy taka, co ma metr siedemdziesiąt parę wzrostu już, to będzie na tym motocyklu znacznie wygodniej siedziała. Tak jak wspomniałem, motor bezwypadkowy, zarejestrowany, użytkowany przez pana z Grudziądza, który zrobił prawo jazdy na większy motocykl, no i stąd decyzja o zmianie e, motocykla. Co tutaj więcej? Światełka, mm, kieruneczki, jeden, drugi, długie, krótkie. Co tu jeszcze? Mrygnięcie światłem, e, nie wiem, światło stopu. Można sprawdzić jeszcze, czy tu reaguje, reaguje. No to więc wszystko jest na tym motocyklu tak naprawdę w tej chwili sprawne. Motor zarejestrowany, ubezpieczony. Ładne koła, słuchajcie, koła są, zobaczcie, naprawdę bardzo ładne, czyste. E, silnik również taki błyszczący. Dźwięk to chyba słyszycie, że ten dźwięk jest taki inny, bo ten Silvertail powoduje, że praca tego silnika jest całkowicie inna, tej, tego układu wydechowego. Tylnie koło również ładne, czyste. Motocykl, tak jak wspomniałem, zarejestrowany, ubezpieczony. Na motocykl istnieje możliwość wzięcia u nas systemu ratalnego. Tak naprawdę ten system ratalny załatwimy bez wychodzenia z domu, jednym tele-, telefonem, pięć minut rozmowy i mamy możliwość załatwienia kredytu na ten motocykl. Co więcej, motocyklem oczywiście można wracać na kołach do domu. Tarcza hamulcowa, słuchajcie, ona jest jak nominalna dosłownie. No i koło, zobaczcie, jak wygląda fajnie. Co więcej, motor dzisiaj pojawi się na Otomoto, na platformie ogłoszeniowej Otomoto, jak i na Olixie. Na Otomoto będzie trzydzieści pięć bardzo szczegółowych zdjęć tego motocykla. Na Olixie tylko i wyłącznie pięć zdjęć, bo tyle ta strona nam e, pozwala z-, wrzucić e, zdjęć. E, co więcej, pod filmikiem, który tutaj tworzę, będzie link do ogłoszenia. Wystarczy w niego kliknąć, otworzy Wam się ogłoszenie, obejrzycie motocykl. Przebieg tego motocykla jest w tej chwili trzydzieści tysięcy. Jest to naprawdę bardzo niedużo na motocykl Hondy. Tak jak wspomniałem, motor nigdzie nie la-, nie lakierowany. Jest on fabrycznie w malowaniu, fabryczne naklejki i motocykl bardzo ładny, bardzo czysty. Zobaczcie, nawet naklejki tutaj na wahaczu, one są wszystkie tutaj fabryczne.
Niezmieniane, dekle ładne, czyste, żadnych zapoceń, żadnych wycieków, przecieków. Gaźnik w tym motocyklu mogę powiedzieć, że jest zupełnie nowy, bo poprzedni właściciel go zmienił na zupełnie nowy. Nie chciało mu się już chyba czyścić tamtego i po prostu kupił zupełnie nowy. Silniki tych motocykla naprawdę są bardzo trwałe, bardzo e, mocne, więc e, raczej tutaj nie będziecie nigdy mieli problemów z tą jednostką napędową, jaką tutaj się znajduje. Dobra, dodamy tutaj dwa razy gazu. No słychać, że to nie jest oryginalny wydech, że te wydechy są akcesoryjne. No i słuchajcie, ja teraz wam pokażę, jak ja na nim siedzę, mając metr siedemdziesiąt dwa wzrostu, jak mam kolana. Nie wiem, czy to widać. Bardzo wygodna pozycja. Nie są kolana tutaj przy ten, tylko są wyciągnięte do przodu. Przy metr siedemdziesiąt dwa naprawdę fajnie się na tym motocyklu siedzi. No dość wygodnie. O tak bym powiedział. No co więcej, telefon do naszej firmy to pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy. Mieścimy się w miejscowości Iława, jest to warmińsko-mazurskie województwo. Dzwońcie, pytajcie, oglądajcie i przyjeżdżajcie. Mamy wiele motocyklów, dużo motocykli sto dwadzieścia pięć. No rebelki chyba są takimi najtańszymi egzemplarzami, a jednostki te silnika są naprawdę bardzo, bardzo żywotne i bardzo, bardzo trwałe. Także serdecznie zapraszam do miejscowości Iława pięćset sto trzydzieści cztery pięćset trzydzieści trzy, Rebel sto dwadzieścia pięć, dziewięćdziesiąty dziewiąty rocznik, zarejestrowana, ubezpieczona. Także nie no, słuchajcie, naprawdę fajnie te, ta jednostka pracuje. Także dzięki, że oglądacie te filmiki. Zapraszam do oględzin na miejscu. Pali motocykl na dotyk, także niezależnie czy ciepły, czy zimny, to ten motocykl chodzi prawidłowo. Tutaj mamy kluczyk do motocykla, kluczyk do blokowania blokady w główce ramy, także wszystko, co niezbędne do motocykla posiadamy. Także serdecznie zapraszam. Dzięki, pozdrawiam, cześć.